Cześć! Z tego względu, że niedługo będą święta, to tak pomyślałem, że mogę tutaj oferować jakiś bardzo fajny prezent. Mam tutaj takiego jednego robota, który naprawdę bardzo, bardzo dobrze się sprawował w tym roku. Łącznie mam osiem robotów, które tutaj sobie pracują, ale ten, ten szczególnie jest bardzo dobry, niski, niski drawdown. Tak więc naprawdę wygląda obiecująco, że nadal będzie on, on działał. Tutaj Wam teraz pokażę, jakie on wyniki robi. No tu widzicie, nawet, nawet jest otwarta transakcja w tym robocie. Dobra, tutaj pokażę Wam, jak wygląda krzywa zysku. Dajmy tutaj dwutysięczny rok, ale to i tak dane mam z dwa tysiące dwunastego. Teraz generuję, generuję i tutaj mamy, mamy ładny, piękny <laughs> wykres, praktycznie płaska linia, bez zbyt dużych, zbyt dużych amplitud, tak, cały czas systematycznie idzie w górę. Tak więc naprawdę wygląda to bardzo obiecująco. Weźmy teraz, wpiszmy sobie właśnie ten rok. No, mamy jedenaście miesięcy szło. I na tych ustawieniach, które tutaj, które tutaj posiadam, które są tutaj wstawione, jak widzicie, pierwszy początek roku był średni, praktycznie tam lekki, lekki zysk, ale już od kolejnej połowy, drugiej połowy roku już zaczęło się naprawdę bardzo fajnie, bardzo atrakcyjnie i to jest po prostu... Ja zacząłem handlować w marcu, w lutym, w marcu jakoś, gdzieś tutaj, tu jest kwiecień. Tak, luty, marzec, no to tutaj, tutaj gdzieś wystartowałem, no i to ładna, pokaźna suma tutaj <laughs> jest wygenerowana na moim koncie. No a tutaj, co jest najlepsze, no to ten, ten backtest, tak, no pokrywa się z tym realnym, bo to jest algo trading, tu robot wszystko robi, tak więc jest no, niewielka różnica, tak jakby z tym przeszłości, przyszłości, z teraźniejszością, tak, która tutaj się odbyła. Tutaj widzimy, że był zjazd pięć tysięcy dolarów, a zarobek dwadzieścia osiem tysięcy, tak więc no, naprawdę ogromna różnica, ale wpiszmy sobie jakby takie, takie wartości bardziej osiągalne. Nawet jak zagramy zero zero jeden lota, na otwarcie zero zero jeden lota, jak jest się zwykłym klientem niedoświadczonym, to trzeba mieć, zaraz tutaj obliczymy, zero zero jeden lota. Widzicie, tysiąc osiemset złotych trzeba mieć na, na otwarcie jednej transakcji. I, i stop loss tam wy-, wychodzi wtedy, e, dwa, dwieście złotych. Tak więc wpisuję tutaj zero zero jeden lota i w tym roku to by było wygenerowane, e, dwa tysiące trzysta dolarów, no czyli dziesięć tysięcy, e, złotych, tak więc naprawdę no, no tysiąc złotych, e, miesięcznie przy takim minimalnym, minimalnym ustawieniu, minimalnym wymaganiu i maksymalny drawdown to było, e, dwa tysiące, tak więc zysk dziesięć tysięcy, a drawdown dwa tysiące, no to jest ogromna, potężna <laughs> różnica, tak. A tu wchodząc, e, bardziej szczegółowo, to ten robot jest napisany, e, tylko i wyłącznie, on pracuje na zamkniętych świecach. Na tikach nie pracuje, próbowałem po prostu co tik, e, znaczy co, co źródło danych, e, to inne tiki i w ogóle wyniki wychodziły zupełnie, zupełnie inaczej, a jak z różnych źródeł, e, pozyskiwałem, e, całe świece, tak, tutaj gram na całych świecach na trzydziestominutowych i jak pozyskiwałem całe świece, no to, e, te różnice nie były aż tak znaczące, a na tikach to po prostu było, e, ogromna, e, no, ogromne przepaście między jedną a, a jednymi a drugimi, e, danymi, tak więc, e, wolę pracować właśnie na całych świecach. Oczywiście im, im większy przedział czasowy, e, tym większa, e, jakby szczegółowość, e, większy, większa precyzja, tak, tak więc no mam tutaj M trzydzieści, na M trzydzieści, e, odpalamy, e, tą strategię. No ale oczywiście tutaj chciałem zaznaczyć, że to nie jest, e, robot, który da Ci sto procent, e, zysku. No, w żaden sposób nie można tak myśleć, tak? To jest, no ja mam część jakby funduszy w akcje, część na Forex i część na algo, tak więc, y, to nie jest, że wchodzimy sto procent i ładujemy, bo, bo tak backtesting nam pokazał w poprzednim roku, w tym roku zarobiłem, tak, to na pewno w następnym, e, zarobię. No nie, no w następnym zupełnie inaczej, tak więc, e, no, z dystansem podchodzimy do tego. Jak na przykład, e, tutaj mieliśmy, dajmy na to w tym roku dwa tysiące trzysta dolarów zysk, tak, e, czterysta pięćdziesiąt dolarów straty, to jest najważniejsza strata. No to mnożymy sobie po prostu tą, e, stratę razy dwa, tak najbezpieczniej, i tą wartość pomnożoną razy dwa, tak, e, jakby jak się, jak stracimy, to nic nam się nie stanie. To wtedy właśnie, no taką, taką po prostu musimy przyjąć jakby, e, strategię, takie ryzyko, no bo wiadomo, że wszystko może, e, może się wydarzyć, tak więc, e, w ten sposób, e, trzeba do tego podchodzić, że jakąś tam część kapitału poświęcić, no bo oczywiście jest, zawsze jest, e, duże ryzyko, że to może się nie powieść, tak więc, e, zachęcam do tego. A co jeszcze tutaj chciałem pokazać, jak sobie to poradziło, e, O, tutaj zobaczcie, mamy, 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 no tak, no tutaj, <laughs> tutaj mamy początek roku, tak, a następnie był ostry punkt, e, to jest szesnaście tysięcy, tak więc tutaj no na szybko licząc, no ponad, ponad trzydzieści procent był zjazd, tak więc tutaj dosyć, dosyć znaczący spadek tutaj się pojawił. I jak sobie właśnie poradził ten robot? Zobaczcie tutaj, no dajmy od początku roku, policzymy tutaj do, do tego momentu, jak wyszliśmy. To jest szósty, dwudziesty. Szybko wpisujemy początek, dwudziesty piąty, szósty, dwudziesty, no, no jest szósty, dwudziesty. I startujemy i zobaczymy właśnie, jak sobie poradził z tym wielkim spadkiem. No i popatrzcie na to, to jest naprawdę bardzo imponujące. Bo zobaczcie, stąd był ogromny spadek, tak, i później powrót. No i praktycznie widać, że był tutaj jakiś tam zjazd, tak, ale to nie było aż tak odczuwalne i tak naprawdę stąd zarobiliśmy sobie, tu praktycznie jest płasko, tak, a i tak udało nam się zarobić i zarobiliśmy jakąś część funduszy, tak, żeby spokojnie przetrwać ten spadek. Tu na wykresie mamy ogromny spadek, trzydzieści procent, a tutaj no po prostu jest jakiś tam malutki, no ale, ale nawet się nie obniżyliśmy do startowego kapitału, tak. Startowy kapitał tutaj jest, tutaj spadliśmy o trzydzieści procent, tak, a tutaj nawet nie przekroczyliśmy właśnie dziesięć tysięcy w tym teście, co mamy, tak więc i tak wyszliśmy obronną ręką, tak więc no jest duża szansa, jeśli cokolwiek się stanie w przyszłości, tak, takiego drastycznego, to może to e, przetrwać, tak. A teraz, teraz właśnie, dlaczego chcę to Wam udostępnić? Chcę, żebyście zarobili te pieniądze, tak, i w przyszłym roku e, skorzystali z mojego mentoringu, <laughs> bo będę, będę prowadził, tak więc mam nadzieję, że Wam to pomoże e, skumulować finanse, tak, i dzięki temu będziecie mieli właśnie środki na, na mój mentoring. Mam nadzieję, że to się stanie, mam nadzieję, że, <laughs> że ten, że ten algotrading, ten robot Wam to umożliwi. A co od Was będę oczekiwać? Oczekuję to, żebyście pod tym filmem napisali komentarz, cokolwiek, nie wiem, biegałem, ładna pogoda, byłem na wycieczce, byłem u cioci na imieninach, wszystko jedno. Jakikolwiek komentarz i też, żebyście udostępnili ten film na swoim profilu społecznościowym, na jakimkolwiek, tak. I jak ten film będzie przez tydzień czasu, no to wtedy podsyłam Wam ten, tego robota, ten algo trading. No bo wiadomo, że nic, nic tak naprawdę nie zyskam, jeśli będziecie mieli przez pięć minut ten filmik udostępniony, a później skasujecie, żaden zysk dla mnie z mojej strony, tak więc no, oczekuję jakiegoś z waszej strony poświęcenia, żeby też była korzyść z mojej strony, bo, bo ten robot jest naprawdę wyśmienity, z niego korzystam <laughs> ten rok. No ten rok po prostu pokazał, że, że, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Polecam, polecam, bo naprawdę robią, robią te wyniki wrażenie. Tutaj wpiszemy sobie jeszcze raz końcówkę tego roku. No i ładnie, pięknie. Początek było wahania, a później ostry, ostry ruch w górę, tak więc jest, jest potencjał niesamowity. No, tym, tym bardziej, że tutaj mamy zjazd dwa tysiące tylko przy takim ogromnym zjeździe, gdzie, gdzie tu było trzydzieści procent, tak? A zysk mamy dziesięć tysięcy. Włączamy go, nic nie robimy, kontrolujemy, czy po prostu poprawnie jakby chodzi, czy jest wszystko odpalone. No i to sobie działa spokojnie, tak więc piękny, piękny robot. Zachęcam, zachęcam. No ale tak jak mówię, ja mam osiem robotów, które pracują i na każdym osiem jest jakiś tam procent kapitału przeznaczony, a nie, że na jeden sto procent, no bo to wiadomo. Tak, tak to się nie gra, tak się nie gra. Okej, trzymajcie się.